Siema ludzie, z tej strony SpongeBob Party i w dzisiejszym filmie będziemy grali Stumble Guys. Bo dlaczego nie? Czwartą część tej gry już jest, będziemy się już powolutku już będziemy się zbliżali do finału tej serii. Ponieważ mam tu wiele finałów z tej serii. Co ja gadam? Co ja gadam? Mamy tu wiele finałów ze serii. Bardzo dużo, że przyznam bardzo. I będziemy mieli do końca. I czy nam się uda zdobyć jeszcze jedną koronkę? Nie wiadomo. A tego jeszcze nie widziałam mapy. O mój Boże, przegramy. Okej. Okay. Dotarłem. Ten facet też idzie. Okej. Tak jest! Udało nam się. <laughs> Bardzo to UFO było bardzo fajne. To bardzo fajne chociaż, że coś takiego mamy na moim kanale, a nie jakieś gówna, gówna, samna. No dobrze, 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 dobrze. Jezu, to długo trwa. Skipnąć to wszystko. Jej, udało się. No bardzo dobrze. Że nam się udało chociaż. Okej, dobra, mamy to. Floor flop. Aaaa! Spadłem. O Jezu, jaka suma wrestler tu idzie jakaś.
To Kurak i ja przeszliśmy. Oficjalnie Kurak i ja przeszliśmy. I to jest bardzo dobrze, że przeszliśmy, a nie siedzimy jak w miejscu, którzy jesteśmy. To jest dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze, że ludzie przychodzą. Bardzo dobrze, że ludzie przychodzą. Bardzo dobrze. Bardzo dziwne trochę, że ludzie przychodzą, a niektórzy ludzie odpychają się, że nie chcą iść nawet. Co jest? To jest bardzo dziwne. Ale... O, udało nam się. He. Bardzo dobrze. Dobra. Coś mam tu? Jest, mamy tu, jest! I to z kulami. O, chyba to dam radę. Chyba dam radę. Kolejną koronkę chyba zdobyć. O, chyba dam radę, nie wiem. To pamiętać, my gramy kręgielnie. Okej. Tak, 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 tak. <laughs> Jezu, w ostatnim filmie dostaliśmy koronkę i teraz znowu dostaliśmy koronkę. O mój Boże. O, chyba, o Jezu, mamy jakieś szczęście czy coś. O Jezu. O mój Boże. O mój Boże. Jest. Jest, kolejna koronka. Nie, nie chcemy. I to by było dzisiaj na dzisiaj z znaczy Stumble Guys. Co ma z tym Amongusem? Dobra, ale mamy dobrze już dzisiaj. Jest bardzo wszystko dobrze. Udało nam się zdobyć trzecią naszą koronkę. Jakbyście widzieli, tutaj jest nasza koronka, na tym moje SpongeBob 301 i będziemy się widzieć w następnym odcinku. Dobra, na razie.